Witam wszystkich serdecznie w kolejnej prezentacji. To dzisiaj już trzecia. Nie wiem, czy wy oglądacie to wszystko, czy nie. Generalnie wrzucam to w jakąś, wiecie, staram się, żeby tych relacji nie było za dużo, ale dzisiaj już mamy trzecie wydanie, a jeszcze będzie czwarte wydanie tutaj obok auta, czyli Volvo V sześćdziesiąt Cross Country. Nagrywam prezentację bardzo ciekawego samochodu, dlatego chcę Wam też go pokazać. Audi A cztery, model B dziewięć po faceliftingu w sedanie. Niezwykle rzadko spotykany samochód. Zazwyczaj, słuchajcie, A cztery są w Awantach i tak jak wejdziecie sobie na szwedzką stronę, to większy wybór jest samochodów w nadwoziu kombi, czyli w Awancie, niż właśnie w sedanie. A tutaj bardzo fajny egzemplarz udało się trafić z niskim przebiegiem, z napędem quattro, czyli no to, co w Audi chyba jest najbardziej pożądane. No nie jest to najbogatsza wersja, to jest taka, jak ja to nazywam, wersja pod księgowego. Księgowy sobie ten samochód, słuchajcie, skonfigurował, bo dostał takie wytyczne od przykładowo prezesa czy menadżera i musiał to skonfigurować dla swojego właśnie pracownika. Tak się właśnie prezentuje A cztery B dziewięć, podobno się mówi B dziewięć i pół, bo jest to model poliftowy, dwa tysiące dziewiętnasty rok, bodajże sierpień. E, samochód z dwulitrowym dieslem, oznaczenie czterdzieści T D I, e, o mocy stu dziewięćdziesięciu koni akurat w tej wersji. Jeszcze była wersja dwieście cztery konie, napęd quattro i to jest chyba coś, co bardzo jest pożądane generalnie w tych samochodach. E, no i myślę, że to jest dodatkowy na pewno plus. Wersja taka dziwnie skonfigurowana, bo mamy właśnie quattro, mamy na przykład aktywny, słuchajcie, e, tempomat, co się rzadko generalnie zdarza w A cztery. E, ogólnie Audi czy B M W, konfiguracje tych samochodów są bardzo, bardzo drogie i wszelkie wyposażenie dodatkowe naprawdę sporo kosztuje. Dlatego mówię, że śmieję się, że to jest samochód księgowego, bo pewnie, e, właśnie menadżer, który ten auto sobie wybierał, czy jakiś tam pracownik szeregowy, nieważne, teraz stopień nie jest ważny. Oczywiście moje przypuszczenia, po prostu miał być aktywny tempomat, miało, miał być napęd quattro. I dlatego pewnych rzeczy w tym aucie nie ma, a te właśnie rzeczy są. I uważam, że warto też takie samochody rozważać, bo tak jak tutaj mamy egzemplarz z dziewiętnastego roku, słuchajcie, z przebiegiem czterdzieści dziewięć tysięcy kilometrów. Jak na diesla tego typu to jest bardzo mały przebieg. Auto w czarnym kolorze, przez nas zostały przyciemnione szyby na bazowych siedemnastocalowych felgach, ale tutaj już wiem, że nowy właściciel zakupił dziewiętnastki do tego samochodu. Mam nadzieję, że się podzieli zdjęciem, jak te dziewiętnastki wjadą. Model poliftowy ma zupełnie inne zderzaki, zupełnie inaczej wyprowadzone wydechy. No tutaj co prawda jeden wydech jest oszukany, zaraz zejdziemy do dołu, to Wam pokażę. Lewy, lewa strona wydechu jest, a z prawej strony mamy atrapę, co jest generalnie średnie, jeżeli chodzi o Audi. Mamy porysowany tylny zderzak i ten zderzak pasowałby po lakierować. Zobaczcie, na czarnym to wszystko widać. My tutaj nie robiliśmy żadnych zabiegów koloryzacyjnych. Tutaj można by było, wiecie, prysnąć to takim środkiem do opon i tego byśmy przez chwilę nie widzieli. Mamy dynamiczne kierunki, ledowe lampy z przodu, z tyłu. Co prawda nie mamy z przodu aktywnych świateł, co też pewnie jest dla wielu minusem, aczkolwiek te światła, zobaczcie, naprawdę bardzo fajnie świecą. Tym autem miałem przyjemność pojeździć, także no, jest tutaj bardzo fajny, generalnie bardzo dobrze świecą w nocy, ledowe. Z przodu zderzak nie ma żadnych uszkodzeń, na masce mamy kilkanaście odprysków takich drobnych, ale to jest standard na Szwecję niestety. No i bardzo ładnie przód wygląda, uważam, z tymi chromami. Naprawdę ten samochód może się podobać. Przyciemniliśmy szyby w tym samochodzie, bo nie były przyciemnione i dołożyliśmy oryginalną kamerę cofania. Też ten samochód w kamerę cofania nie był wyposażony. Teraz jest zamontowana oryginalna. Wszystkie koszty tutaj zobaczcie, powiem Wam na końcu, ile takie dodatkowe rzeczy kosztowały. No i co, przechodzimy chyba do wnętrza, bo w B dziewięć w sedanie nie mieliśmy. Niedługo będę prezentował, tam mamy B dziewięć w kombiaczu, zobaczcie. Też w quattro, tamta jest lepiej wyposażona. Sobie bagażnik mamy, słuchajcie, czterysta sześćdziesiąt litrów, bardzo regularny jak na sedana, uważam. Oczywiście świetnie wykonany, jak Audi już przystało. Z fajnych rzeczy, i to też był kluczowy temat tutaj dla mojego klienta, jest hak holowniczy. Zobaczcie, tutaj sobie odblokowujemy. Zaraz nam ten hak powinien wyskoczyć. Nie wiem, czy dwa razy? Pewnie dwa razy. Tak, dwa razy. No i ten hak, zobaczcie, taki naprawdę wysoki, długi. No, żeby zamontować taki hak, słuchajcie, no w granicach chyba pięciu tysięcy złotych. I to jakiś używany, nowy to nie wiem, w granicach chyba dychy, jeżeli ktoś by chciał domontować do tego samochodu. No i co? I tak wygląda generalnie bagażnik. Przechodzimy do wnętrza. I wnętrze mamy takie szare, nieskórzana tapicerka. Nie jest to żaden S-Line. Nie mamy oświetlenia ambient. Także mówię, no naprawdę taka wersja okrojona mocno. Można by tutaj dużo więcej rzeczy, że tak powiem, doposażyć. Klimatyzacja też jednostrefowa, nawet nie jest dwustrefowa. Tutaj też z tyłu nie mamy, zobaczcie, nawiewów. Także tak ta wersja tutaj wy- wygląda. Ubogo troszeczkę, ale no liczy się tutaj też, słuchajcie, przebieg tego samochodu, tak? Bardzo ładna kierownica, większa nawigacja, też wychodziły z mniejszymi nawigacjami. Skrzynia S-Tronic siedmiobiegowa. No tutaj dopiero będzie trzeba zrobić olej przy sześćdziesięciu tysiącach. Jeszcze ten olej nie był robiony. Wszystko generalnie w tym samochodzie było naprawiane w A S O. Już Wam pokazuję, że mamy aktywny tempomat, możecie to po tym poznać. Kierownica bardzo fajnie leży, no teraz mamy słońce, także nie widać. Przebieg dokładnie widzicie, niecałe pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Tak wygląda lewarek skrzyni biegów. Co tutaj mamy więcej? System start-stop, tak jak już mówiłem, klimatyzacja jednostrefowa. Odpalimy sobie samochód. Nie odpalimy, bo nie mam, nie mam kluczyków. Czekajcie. Mamy kluczyki, kluczyki bardzo ładne, niezniszczone i tutaj dodatkowe wyposażenie Webasto. Uważam, że to jest bardzo fajne wyposażenie. E, możecie sobie tutaj ustawić akurat w Audi e, Kiedy ma się Webasto włączać, wyłączać, godziny generalnie pracy tego całego urządzenia, ogrzewanie postojowe, tak to się nazywa fachowo. Tak jak w ciężarówkach, pobierane z paliwa, nie załącza Wam silnika, nie odpala, tylko po prostu nagrzewa. Mamy grzane fotele, klimatronik, jak już mówiłem, jednostrefowy i w Szwecji, powiem Wam szczerze, bardzo często się zdarza jednostrefowy. Nawet mamy A pięć, która tutaj stoi, też ma jednostrefową klimatyzację. Także tak jak widzicie, tak jak mówiłem, mamy nawigację, tak wygląda i mamy, tak jak już mówiłem, kamerę cofania, którą żeśmy domontowali. Jest oryginał i czujniki parkowania z przodu, z tyłu, także to są, to są takie rzeczy dodatkowe. No i tutaj oczywiście wszystkie te, wiecie, systemy. Jeżeli chodzi o auto, mamy, e, mamy, widzę, różne typy, zobaczcie, jazdy, tylko tryby. Komfort Auto, Dynamic, Individual, możecie Individual sobie ustawić. Tak nam się pokazuje tutaj na ekranie Audica. Przyciszymy, żeby nam tu nie przeszkadzało. No generalnie auto w środku nie nosi żadnych śladów zużycia. No ale samochód ma, wiecie, czterdzieści tysięcy przebiegu, to dlaczego ma nosić ślady zużycia? Dobra, zobaczymy sobie w to Webasto sobie wejdziemy. Tutaj w klimatyzacji mamy ogrzewanie postojowe i zobaczcie, co możemy sobie tutaj poustawiać. Dwie daty możemy ustawić. Mamy rozmrażanie, mamy nagrzewanie. Także no jest to mega rozbudowane. W porównaniu do Volvo, no to Volvo się może chować. Mamy automatyczne dogrzewanie i to możecie sobie ustawić. To jest naprawdę bardzo fajna rzecz i też sporo kosztowała, czyli tutaj księgowy miał właśnie wytyczne. Aktywny tempomat, quattro i Webasto. No i weź się, człowieku, zmieść w budżecie, jak masz okrojony, ktoś chce A cztery, no to się tak zmieścił, że dał klimatronik jednostrefowy, że nie dał nawiewów z tyłu i tego typu rzeczy. Aczkolwiek słuchajcie, naprawdę nie, wie, nie wszystkim osobom jest to potrzebne i ja to rozumiem. Czasami ludzie wybierają właśnie tym, żeby kupić auto z bardzo małym przebiegiem. Chcą na zwykłym zawieszeniu, nie na zawieszeniu S-Line. Tutaj akurat klient, który kupuje ten samochód, to jest mój stały klient, który już jedną A cztery u mnie kupił, B osiem chyba cztery czy pięć lat temu. No i czas, że tak powiem, na nowe auto u niego. Otwieramy, słuchajcie, dużą maskę, oczywiście siłowniki są. I właśnie też tamta była, pamiętam, na zwykłym zawieszeniu, więc tak to generalnie wygląda. Tak wygląda dwulitrówka pod maską, sto dziewięćdziesiąt koni. Tutaj wszystko znajome ze starych silników, identycznie jest rozprowadzony filtr cząstek stałych i turbosprężarka. Tak się auto prezentuje pod maską, bezszkodowe, bezwypadkowe, nigdzie nie malowane, nigdzie nie robione. I to jest ważne, bardzo ważne przy samochodach właśnie używanych tutaj przy aucie ze Szwecji. No to jest generalnie coś, co... No i zobaczcie, jak wygląda lakier. No wiadomo, on gdzie niegdzie ma jakieś drobne ryski. To jest generalnie mój ulubiony lakier, czyli wszystko na nim widać. Zobaczcie, jak tutaj w pełnym słońcu widać te zarysowania na zderzaku. Sobie chciał klient polakierować, to sobie polakieruje. Zobaczymy, czy mamy jakieś tutaj dokumenty do tego auta serwisowe, ale podejrzewam, że nie. Tu jest książka serwisowa, taka, wiecie, cyfrowa.
Na pewno tak. I on miał wszystko robione w A S O. Co roku był na serwisie od dwa tysiące dwudziestego roku, czyli miał zrobione trzy serwisy ten samochód i tak naprawdę tyle. Dobra, robimy podsumowanie, bo co tutaj więcej gadać o A cztery. Dajcie znać, czy Wam się podoba, że przyciemniliśmy tutaj szyby. Myślę, że troszeczkę nabrał charakteru ten samochód. Jeszcze jak wjadą te dziewiętnastocalowe felgi, no to będzie już ten samochód naprawdę się mógł ładnie prezentować. Także robimy podsumowanie tego auta.
Unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief.
Czas na podsumowanie A cztery w sedanie, tak zwanej karety. Tutaj by diagności powiedzieli. Słuchajcie, wersja nadwoziowa sedan w przeglądzie technicznym to jest kareta. Czarna A cztery w quattro czterdzieści T D I, sto dziewięćdziesięciokonna w Estroniku. No powiem Wam szczerze, że fajnie tym autem się jeździ i jest jego jedna ogromna zaleta. Bardzo samochód ekonomiczny. Słuchajcie, spalanie średnie, jakie pokazuje, pomimo napędu quattro, tutaj już pamiętajcie, że to jest nowsza generacja napędu quattro, to nie jest stały napęd quattro, tylko dołączany napęd quattro i jego dołączają, dołącza się automatycznie komputerowo. Delikatnie skręcone koła, już napęd się powinien dołączyć. Tak twierdzi Audi, nie jest to takie samo zastosowanie jak Haldex. Przed tym się Audi broni. Generalnie działa to podobnie, dzięki temu samochód mniej pali. Średnie spalanie pięć i osiem. Można, można. Sedanik, bardzo fajnie wyciszony, wygłuszony, dobrze wykonany. Z bardzo małym przebiegiem, no czterdzieści dziewięć tysięcy kilometrów, przyznacie, że to nie jest duży przebieg, także warto takie auto było kupić. Ile, słuchajcie, to auto kosztowało, bo pewnie wszystkich to zastanawia. No, ze względu na to, że mamy tutaj quattro, Webasto, e, rocznik, Polift, to też ważne. Mieliśmy w ogóle tutaj do czynienia tylko z dwoma autami, jeżeli chodzi o sedana. Była w wersji S-Line z nagłośnieniem Bang Olufsen, też na pojedynczej klimatyzacji jednostrefowej, e, też w quattro, ale przedliftowa ze stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. E, I tamta, słuchajcie, miała siedemdziesiąt dwa tysiące kilometrów przebiegu i była droższa niż ta, no ze względu na wyposażenie, tak? Ale no była w S-Line, więc była obniżona. Tutaj zależało nam, żeby ten prześwit tego samochodu był taki normalny. Zobaczcie, że jest normalny i tutaj naprawdę nowy właściciel, który auto kupuje, zwracał na to uwagę. Ja mu się nie dziwię, bo naprawdę S-Line możecie zasunąć i to bardzo ładnie miską olejową, bo te samochody są naprawdę niskie. To auto wyszło, słuchajcie, poniżej stu trzydziestu tysięcy złotych już na gotowo z akcyzą, ze wszystkim, tak? Nawet łącznie z montażem tej kamery cofania. Kamera cofania, słuchajcie, w sklepie Hadron dwa tysiące siedemset złotych z montażem oryginał, czyli taki sam Taka sama kamera jak idzie na pierwszy montaż, taka sama jest tutaj, z kodowaniem, z zaprogramowaniem i tak dalej. Także myślę, że to też nie są duże pieniądze. Jeżeli chodzi o przyciemnienie szyb, to sześćset pięćdziesiąt złotych to jest taki u nas koszt za sedana, gdzie pamiętajcie, że przyciemnienie tylnej szyby jest dosyć problematyczne, no bo nie mamy takiego łatwego dostępu do tego, do tej szyby. Zobaczcie, jak ładnie tutaj została przyciemniona. Także tak się prezentuje A cztery. I za chwilkę ta A cztery będzie opuszczała nasz plac, także Wy to zobaczycie. Mi się podoba. Wiadomo, że o czarny trzeba dbać, ale jak go tak nawoskujecie jak teraz, no to przyznacie szczerze, że klasa sama w sobie. Dobra, widzimy się w kolejnych prezentacjach, a Audica zaraz opuszcza nasz plac. Trzymajcie się, na razie, pozdro.
This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. This a war zone. Hey.